Kolejny dzień jazdy. Tym razem bierzemy coś naprawdę mocnego. Jadę do jeziorka Guadalest, ale bardzo nietypową drogą, drogą betonowo-szutrową. Łącznie dziewięćdziesiąt cztery kilometry, dwa tysiące sto metrów przewyższenia, więc zapowiada się bardzo mocny trening, ale też mam nadzieję, że bardzo fajne widoki. Ponoć jest to jedna z najpiękniejszych tras tutaj w okolicach Calpe, więc trzeba ją spróbować.
Jingle bells mingle with a clickety clack. It's Santa's train coming down the track. He's coming down, down, down. He's coming down, down, down. Can you hear that engine's whistle blow? There's a red hopper car coming full of toys. He's coming down, down, down. He's coming down, down, down. A tanker full of eggnog for the grown-up types. A flat car full of cookies for the little tykes. A boxcar filled with gifts for those in between. Could it contain a yellow submarine? Santa took the trolley down the avenue. Then he hopped up on a caboose for a better view. He's coming down, down, down. He's coming down, down, down. A tanker full of eggnog for the grown-up types.
Za mną dwadzieścia jeden kilometrów. Dobrze się jedzie. Trochę wcześniej wyjechałem niż poprzednie, niż poprzednie dni. No ale tak naprawdę dopiero teraz się zaczynają za chwilę trudności. A mianowicie, a tutaj można kawkę wypić na tym rondzie. Ja odbijam kawka z okienka. Ja odbijam w prawo. Za mną trzysta osiemdziesiąt metrów pionu. Przede mną tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt, więc tak naprawdę dopiero teraz zaczynamy zabawę.
A dwa dzisiejsze podjazdy. Teraz ten długi do, do Tarbeny będzie łącznie miał szesnaście i pół kilometra, siedemset trzydzieści metrów przewyższenia. Natomiast zabawa zacznie się dalej, a mianowicie będzie taki krótki podjazd, a czy krótki? trzy, trzy kilometry trzysta metrów i przewyższenia trzysta piętnaście, więc miejscami będzie naprawdę bardzo stromo. No i później jeszcze za Guadalestem, za Beniardą, a w zasadzie w samej Beniardzie też ten podjazd będzie sztywniutki. I to są plany na dzisiejszy dzień, czyli jeden bardzo długi podjazd, który teraz przede mną, za chwilę zaczynam. I, za, i, jed, i dwa takie krótsze, trzykilometrowe, ale, ale bardzo, bardzo sztywne. Pogoda fajna do jazdy, nie jest za gorąco, nie jest też za zimno. Za chwilę pewnie na podjeździe będę ściągał kamizelkę. No i co? I będę, będę robił ten właśnie e, mój ulubiony zjazd z Col de Rates, tylko w drugą stronę. Natomiast nie będę wjeżdżał na samo Col de Rates, tylko, tylko będę odbijał na... E, o Jezu, aż mi łzy wyciekły. E, do miejscowości Castell de Castell i stamtąd odbijał kolejny raz w lewo nad jeziorko Guadalest, gdzie czekają na mnie spektakularne widoki. Natomiast później prawdopodobnie trochę e, zmienię jednak trasę. Nie będę jechał tą właśnie wyznaczoną przez e, Bike Showa, tylko wrócę sobie, można powiedzieć, standardowym, standardową drogą z Guadalestu, e, po to, żeby ominąć e, Polop i Altea, gdyż jak pamiętam, tam, to, tam był trochę większy ruch, e, szczególnie w Altei, a i zjazd taki drogą taką dość mocno uczęszczaną, co prawda szeroką, no ale, ale dość mocno uczęszczaną, więc postaram się go ominąć i zjadę sobie tutaj do, do Kajosy właśnie e, po to, żeby e, taką przyjemniejszą drogą zjechać właśnie od Guadalestu.
Tarbenia. Kawka, szybka kolka. Idziemy dalej. To jest jedno z moich ulubionych miejsc. W zasadzie ten, ten zjazd właśnie z Coll de Rates do Tarbeny i dalej do, do Kajasy. Yy, bardzo fajny, bardzo, bardzo dobry asfalt, yy, fajne zakręty, ale też parę takich prostych, gdzie można właśnie troszkę bardziej się rozpędzić. Super widoki. No właśnie tam za chwilę jak się właśnie wyjedzie z tego miejsca, to, to zaczyna być widać morze, Benidorm. Naprawdę super, super sprawa. No i co, ja jadę dalej, za chwilę skręcam w lewo do Castell de Castell, Sa Creuta, tam są też super widoki. Przede mną jeszcze trochę ponad pięć i pół kilometra tego podjazdu, no ale on jest taki dość łagodny, ale tu jest pięknie. No, tu się naprawdę robi taki już widoczek ładny. A zobaczymy, co będzie dalej. Jak skręcimy w stronę jeziorka Guadalest, które jest mniej więcej gdzieś, gdzieś tam. No, no dobra. Żegnam się na moment i wracamy, jak to na każdym filmiku, dosłownie za chwilę. To jest super droga. Bardzo mały ruch. Więc to jest ta jedna z tych tras, gdzie wystarczy trochę odbić z tych dróg na najbardziej znane podjazdy typu Coll de Rates czy Valldaboa i nagle tutaj robi się pustawo. Dzisiaj dodatkowo jest sobota, więc ten ruch jest jeszcze mniejszy. Ale pięknie. A, już się nie mogę doczekać, jak dojadę nad Guadalest, żeby tam zobaczyć widoczek, bo to jest super urokliwe jeziorko z takim turkusowym odcieniem wody. O, no dobra, to jeszcze, jeszcze dwa kilometry takiego mieszanego zjazdu podjazdu. Końcóweczka sztywniutka, dwanaście trzynaście procent. Uff. Uff. A za chwilę tak będę miał przez trzy kilometry.
I teraz odbijam o w tą dróżkę, która no, zaprowadzi mnie właśnie nad, nad Guadalest. trzy kilometry, trzysta metrów podjazdu, trzysta piętnaście metrów przewyższenia. Kilometr siedemdziesiąt pięć podjazdu jeszcze przede mną. To jest taki podjazd z kategorii, gdzie przy siedmiu, ośmiu, dziewięciu procentach się odpoczywa. Ale fajne, że są takie odcinki właśnie, gdzie chwilę można złapać właśnie oddechu. Przez co no naprawdę nie jest źle. Spodziewałem się, że będzie znacznie trudniej. Asfalt też jest spoko. Trochę tego szuterku jeszcze jest, ale tak naprawdę jest tu jakiś taki beton. W sensie, nie wiem, beton, asfalt. Ale natomiast to jest to bardzo ciekawka, ciekawa trasa. Już teraz mogę powiedzieć, że polecam. Zjazd będzie bardzo ciekawy. Wow.
Praktycznie całe jeziorko Guadalest widać, Zaporę, Beniardę, sam zamek Guadalest. Wow. Tylko jedną rzecz, którą bym polecał, to sprawdzić yy, klocki hamulcowe przed, przed wyjazdem na tą trasę, bo naprawdę ten zjazd jest mega nieprzyjemny. Więc yy, koniecznie tutaj bez klocków to, to, to byłby mega hardcore. A robienie tej trasy w drugą stronę to już jakiś trzeba być chyba psychopatą. Więc yy, zdecydowanie lepiej jest to, to zrobić w tę stronę, w którą ja jechałem. Chwilę sobie pogadałem z kolegą z Niemiec. No. A tutaj klimacik kawiarniany. Piwko zero. Słoneczko. Lubię to miejsce, bo tutaj zawsze jak jestem, to jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby była e, zła pogoda, więc naprawdę mega, mega super. <laughs> Kawka. I co, lecimy chyba na pizzę do, do pana Włocha, bo jestem już tutaj ponad tydzień, a jeszcze nie spróbowałem pizzy. Tutaj wycieczka. Jak widać, miejsce dość, dość popularne. Złapałem kapcia tuż przed wjazdem do tuneli, więc kto tutaj był, to wie, że to no nie jest najlepsze miejsce, gdzie, gdzie można złapać. No i co, no e, niestety, ale opona jest do, do wyrzucenia, <coughs> bo tak ją rozcięło, też już nie była w najlepszym stanie.
A jako że kurczę jutro jest niedziela, to nie wiem, czy mi się uda cokolwiek kupić. Więc zobaczymy, czy, czy jeszcze, czy jeszcze cokolwiek pojeżdżę. No ale bardzo fajny dzień, no takie przygody się zdarzają, trzeba być na to przygotowanym. E, więc no cóż. No dobra. Ile to dzisiaj? No już mam osiemdziesiąt siedem kilometrów. I jeszcze, jeszcze pewnie z cztery do domu. Właśnie wjeżdżam do Calpe. cztery do domu dokładnie. tysiąc osiemset w górę, więc no, całkiem nieźle. Trochę mniej niż było pierwotnie w planach, ale nie będę z tego powodu płakał. Więc żegnam się. Bardzo ciekawy dzień z małymi przygodami. No i co? No i trzeba zmontować dzisiaj to wszystko jeszcze. Także pozdro i dzięki za oglądanie. Na razie, hej! Dzień dobry, dzień dobry. Z prawie słonecznego Calpe. Dwa słowa wstępu, bo wczoraj nie udało mi się zmontować mojego vlogmasowego filmiku. Miałem małe przygody na, na koniec trasy, które za, zapewne widzieliście. No tak niefortunnie rozwaliłem oponę, że ona raczej nie nadaje się do jazdy, więc musiałem dzisiaj, mimo że jest niedziela, jakoś sobie z tym poradzić. Więc postanowiłem zmienić od razu dwie opony, które były już dość mocno zajechane i myślę, że to też mogło być już jakoś przyczyną tego, że, że na takim odblasku od, na drodze e, złapałem tą gumę, ale jednocześnie dość, dość, dość mocno rozwaliłem bok opony i bałem się na to wsiadać, jadąc gdzieś w dalszą trasę. Tutaj grają Państwo w bóle. Eee, fajny sposób spędzania czasu na niedzielę. I okej, wracając, e, a jednocześnie e, przez to, że przyjeżdżając tutaj w zasadzie, w zasadzie nie trenowałem, bo godzina trzydzieści, godzina i, i dwie godziny przed przyjazdem tutaj przez ostatnie trzy tygodnie, no to w zasadzie nie można tego nazwać jakimiś przygotowaniami. I wiedziałem, że prawdopodobnie tutaj e, nogi mieć nie będę, więc e, po przyjeździe po prostu padłem. E, do tego <laughs> prawdopodobnie się odwodniłem. Garmin pokazał mi, że powinienem był wypić sześć bidonów, a wypiłem niecałe dwa.
Jest trochę za mało, e, więc taka, taka nauczka, że nawet jak, e, jak nie chce się pić na takiej trasie, e, jak e, teoretycznie no nie, nie jest zbyt, e, zbyt ciepło, bo powyżej dwudziestu stopni to się zazwyczaj chce pić, tak? Ale jak jest tam e, piętnaście, to, to odczucie pragnienia nie jest aż tak mocne. No i co? E, dlatego no, totalnie, totalnie padłem. Dzisiaj właśnie zastanawiałem się, co zrobić, bo sklepy w Hiszpanii są w niedzielę zamknięte. Natomiast przez to, że tutaj mieszkam właśnie w Calpe i jest tych wypożyczalni dość sporo, no to stwierdziłem, że pójdę do, do jednej z nich i, i sprawdzę, czy mają, e, czy mają opony. No i poszedłem do najbliższej mi tutaj e, wypożyczalni Vuelta Turistica. E, wypożyczalnia, która jest jednocześnie takim serwisem i, e, i pijalnią piwka e, belgijskiego. E, bardzo polecam. E, no mieli i to te opony, które, które chciałem kupić, czyli Continental G P pięć tysięcy, więc idealnie się złożyło cenowo. No pewnie trochę drożej niż w Polsce, ale to, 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 to nie jest jakaś wielka różnica. E, więc gdybyście mieli, czego oczywiście Wam nie życzę, taką sytuację, to, to, to właśnie będąc w Calpe można to, to ogarnąć nawet, nawet w niedzielę, co pewnie byłoby trochę trudniejsze mieszkając gdzieś w mniejszej miejscowości w górach. Więc tak, z przygodami, ale, ale prawdopodobnie jutro uda się, uda mi się pojeździć. Dzisiaj, no nawet biorąc pod uwagę to, jak bardzo jestem wykończony, nie wsiadam na rower. Zajmę się, się tymi oponami, zmienię je, napompuję, sprawdzę i w zasadzie tyle. Więc e, dzisiaj taki łączony odcinek z tych, e, z tych dwóch dni. Teraz myślę, że przejdę się gdzieś tą naszą promenadką, gdzieś sobie usiądę, e, wypiję może jakieś piwko, no i spędzę ten w zasadzie przedostatni pełny dzień w tym świetnym miejscu. Pozdrawiam serdecznie.